dwudziestego piątego lutego, piękna pogoda jak zwykle, bo jak żeby inaczej w Nowej Hucie. Dzisiaj sobie skorzystamy z tych pięknych okoliczności przyrody i pochodzimy sobie po Lasku Mogilskim. Zobaczymy, czy coś tutaj można spotkać o tej porze roku, o tej porze dnia. Idziemy, wchodzimy w krzaczory. Pierwszy grzybek, jaki nas przywitał zaraz przy wejściu do Lasku Mogilskiego, to chrząstkoskórnik purpurowy. Ponoć szkodliwy dla człowieka. Ponoć zaatakował jakiegoś Azjatę i miał chore płuca. A ile w tym prawdy, to nie wiem, ale na internetach o tym można poczytać. Chrząstkoskórnik purpurowy. Martwe drewno pozostawione w lesie jest bardzo potrzebne ekosystemowi. To jest klasyczny przykład tego, ile można spotkać grzybów w jednym miejscu. Tu pokazywany, omawiany wrośniak szorstki. Tutaj pokazywany minutę wcześniej chrząstkoskórnik purpurowy. Tutaj mamy kisielnicę kędzierzawą, to to czarne, oraz galaretnicę, prawdopodobnie galaretnicę mięsistą. Co my tutaj mamy? Tu jeszcze mamy ryzomorfy. Ryzomorfy to te czarne, takie długie nici jakby. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj wrośniak różnobarwny. Poczekajcie, o. Wrośniak różnobarwny jest. Tutaj mamy drewniaka. No i znowu kisielnicę kędzierzawą.
Także sporo tutaj tego rośnie w jednym miejscu. Sporo można grzybów spotkać. Idziemy zobaczyć w głąb lasku, co tu jeszcze rośnie. No i mamy kolejne nadrewniaki, a dokładnie trzęsak pomarańczowo-żółty, grzybek zdrowotny na gałęzi dębowej. A jak gałąź dębowa, to i powłocznica dębowa, czyli to tutaj co widać, to jest właśnie grzyb powłocznica dębowa. No to trafiliśmy ze szczurem na, ze szczurkiem na ptasią stołówkę. Teraz szczególnie można często te wypluwki zauważyć. A chodzi o to, zawsze w towarzystwie czarnych kuleczek, zawsze takie wybebeszone od przeźroczystych poprzez żółte, potem całkowicie się to rozpływa. A są to resztki odzwierzęce. Jest w komentarzu wrzucę filmik dokładnie z opisem tego dziadostwa. Ani to grzyb, ani porost, ani kisielnica żadna, ani galaretkica. Po prostu resztki odzwierzęce. Pospolity hubiak pospolity, grzyb, którego chyba nie trzeba wam przedstawiać, bo już wielokrotnie był pokazywany, wielokrotnie omawiany. A tuż obok sobie rośnie czarnostopka kasztanowa. No, dobrze pamiętałem, czarnostopka kasztanowa. Tutaj już ktoś był przede mną, poucinał, ale przynajmniej możemy się przekonać, czemu się nazywa czarna stopka. Trzon cały czarny. Niech sobie zostanie, a my idziemy dalej. Kto miał okazję i jadł, ten wie, że to bardzo dobre grzyby. Grzyb kimun, uszak bzowy. Polecają się do zup, do potraw chińskich, sałatek. Bardzo fajna, chrupka konsystencja.
Przy okazji tych grzybów, a są to stare purchawki gruszkowate, osobiście nie polecam do spożywania. Smakują naprawdę okropnie. Miałem tą wątpliwą przyjemność spożywania i nie polecam. Zauważyłem przy okazji tutaj kisielnica kędzierzawa i grzybek, który rośnie tutaj. Teraz pewnie się zastanawiacie, co to jest, gdzie to jest, gdzie ten grzyb. Ano jest tutaj na tym badylu. Zaraz go wezmę i na mech będzie łatwiej go nagrać, nie będzie się tak mm, rozmywał obraz. No i już jesteśmy. Nie wiem, czy będzie widać. A widać jednak. Te takie pomarańczowe pryszcze, naprawdę niewielkich rozmiarów, to jest tak zwana kaloria. Grzyb, który rośnie, jak sami zobaczycie zaraz, o, na badylach, na pokrzywie, na gnijących badylach zeszłorocznych pokrzywy. Jest, o, taki gigant. Pokazuję go jako ciekawostka. Ciekawe miejsce. Kolejny powalony pień. Stary dąb sobie leży, a na nim mamy takie waty, taką watę. Jest to ozonium. Jest to czysta, sterylna postać grzybni. Grzybów a la czernidłaki. Często można właśnie spotkać w takich miejscach pod pieńkiem, pod gałęziami, na spodniej części. Tutaj mamy jeszcze pozostałości po grzybkach, te czarno zwisające części. A tutaj duży uszak bzowy. I przed chwilą pokazywałem Wam kalorię i gdzieś tutaj ją widziałem, dość spore stanowisko. Nie zauważę teraz. No nie, nie zauważę. O, są tutaj, ale to nie to chciałem pokazać. No ale jak widzicie, jest jej pełno.
Niektórzy się tego grzyba boją. Mówią, że to palce umarlaka. A to jest próchnilec maczugowaty. Tu już stary, zwęglony, że się tak brzydko wyrażę. Na zwłoki próchnica maczugowatego. A tutaj warty zapamiętania jest ten pieniek, bo mamy zwłoki żagwiaka łuskowatego, a tam patrzcie, jaki wielki. Tutaj trzon, tu kapelusz od tu trzon. To białe to kapelusz od spodniej części. Nie będę ruszał, bo zapaszek gnijącego grzyba jest przedni, ale miejsce godne zapamiętania. Ostatnie podrygi płomiennicy zimowej to już klapnięte całkowicie, a tu jeszcze przedszkole bardzo malutkie sobie chrząstkoskórnik purpurowy, już poprzerastany. Grzybek, którego pokazywałem jako pierwszego. Jest też po, po, pospolita kisielnica kędzierzawa i dużo, naprawdę bardzo dużo chrząstkoskórnika. Pewnie teraz sobie pomyślicie, że pokazuję wam cały czas jedną i tą samą kisielnicę. A otóż nie, wcześniej była kisielnica kędzierzawa, a tu mamy kisielnicę trzoneczkową. O wiele rzadszą, nawet bardzo rzadką w Polsce. Porównanie tego grzyba mamy na kanale, yy, także będziecie mogli sobie zobaczyć, jak obie kisielnice jedna koło drugiej się prezentuje. Tu kisielnica trzoneczkowa, a wcześniej była pokazywana kisielnica kędzierzawa. Porównanie, link do porównania będzie w opisie do filmu.
No to mamy kolejnego grzybka nadrewnowego, małego, pomarańczowego, jaskrawego, z dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową pewnością łzawnik rozciekliwy, grzybek, który można, który rośnie przez cały rok, którego można spotkać przez cały rok, głównie w okresach wilgotnych, właśnie tak jak jest teraz, ciepła zima, wilgoci dużo, to i łzawniki się pojawiły. No i mamy kolejnego grzybka nadrewnowego, blaszkowego, grzybówka dzwoneczkowata. Rośnie właśnie o tej porze roku. Pokazywana już była nieraz, ale pokażę wam jeszcze od dołu, jak wygląda. O, proszę bardzo. Grzybówka dzwoneczkowata. Dzisiejszy spacer wtorkowy, późno popołudniowy spacer zakończymy sobie grzybkiem o wdzięcznej nazwie gmatwek dębowy. Grzybek można zbierać, suszyć, używać jako kadzidełko, by odstraszać komary. Mam nadzieję, że tym spacerem po Lasku Mogilskim nie zanudziłem Was, że się chociaż troszkę podobało, że chociaż trochę i jako takiej wiedzy skromnej, bo skromnej przekazałem. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś grzybki rosną, ale to już o innej porze roku. Dzisiaj tylko praktycznie nadrewniaki. Tutaj jest jeszcze fajny egzemplarz, fajny owockik gmatwe, gmatwka dębowego, gmatwek, gmatwka, o, no, trudno się wymawia, gmatwek dębowy. Taki oto długi. Idziemy teraz już do domu. Czas odpocząć, przespać się jeszcze przed pracą. Przepraszam za to, że nie pokazuję prawdziwków, ale to nie ta pora, nie to habitat, nie to miejsce, gdzie mogłyby rosnąć. Aczkolwiek w mieście spotkałem i borowika usiatkowanego, i tego szlachetnego prawdziwka, ale to późne były wakacje, początek jesieni.
Mam nadzieję, że te gatunki, które pokazuję, podobają się i że na coś się to wszystko przyda. Dobra, ja już lecę, kończę. Z wami się już żegnam. Dość tego kiepskiego monologu. Do zobaczenia, do usłyszenia gdzieś na trasie. Cześć!